Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz partner portalu frankowicz działaj kropka p l. Proszę Państwa, zwycięstwo kolejne naszej klientki, tym razem z Raiffeisen Bank International oddział w Polsce. Proszę Państwa, jest to umowa kredytu zawarta w dwa tysiące ósmym roku, dokładnie w lipcu dwa tysiące ósmego roku, przez poprzednika prawnego Raiffeisen Bank w Polsce, mianowicie E F G Eurobank Ergasias oddział w Polsce z siedzibą w Warszawie. Była to umowa, która zawierała klauzule niedozwolone. Umowa, która musiała zostać unieważniona. Jak przebiegało postępowanie? Proszę Państwa, nasza klientka złożyła pozew za pośrednictwem kancelarii Szołajski Legal Group szesnastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Sąd przeprowadził analizę akt, zarządził, zarządził wymianę pism między stronami oraz przeprowadził dowód zeznań świadka banku, ale w trybie korespondencyjnym, czyli na piśmie. My składaliśmy pytania do świadka, tak samo składał pytania do świadka bank i świadek odpowiadał na piśmie. Co oczywiście usprawniło postępowanie, bo nie trzeba było oddzielnej rozprawy na przesłuchanie świadka. Następnie sąd y, y, przeprowadził rozprawę, na której przesłuchał tylko frankowiczkę i y, w rozprawa odbyła się dwudziestego ósmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na tej rozprawie frankowiczka potwierdziła, że jest konsumentem, potwierdziła, że nabyła nieruchomość na własne cele mieszkaniowe, no i potwierdziła również, że klauzule umowne abuzywne były i nie były w żaden sposób negocjowane. Co za tym idzie, trzynastego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Sąd Okręgowy w Warszawie, dwudziesty czwarty Wydział Cywilny, wydaje wyrok unieważniający umowę oraz zasądzający na rzecz naszej klientki ponad dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Nasza klientka bardzo szczęśliwa, zakończyła się sprawa w, tak jak przewidywaliśmy. Proszę Państwa, nie trzeba było ani biegłego sądowego, nie trzeba było dodatkowych dokumentów, wystarczyła wymiana pism, świadek przesłuchany oraz e, przesłuchana e, frankowiczka. To wystarczyło, żeby potwierdzić, że umowa powinna zostać unieważniona. Szołajski Legal Group e, przewiduje i przeprowadza takie postępowania. Skutecznie wygrywamy dla naszych klientów i e, w związku z tym również e, zachęcamy Państwa do działania. Nie ma na co czekać, trzeba działać. Kolejny wyrok potwierdza, że nasza metoda jest skuteczna, a zatem nie ma na co czekać. Frankowiczu, działaj! Bardzo dziękuję za uwagę. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Dziękuję i do usłyszenia.